W ten weekend Polska podzieli się na bardzo słoneczne południe i też nieco deszczową północ. Angelika Bednarska, witam Państwa i zapraszam na aktualne prognozy. Dzisiejszej nocy z zachodu na wschód będzie wędrował chłodny front atmosferyczny związany z niżem z nadmorza norweskiego. Przyniesie on dużą porcję chmur, przelotne opady deszczu, a w pasie południowym również okresowe burze. Nad ranem termometry średnio wskażą od 12 do 15 stopni. Nieco chłodniej na Pomorzu Zachodnim, tutaj maksymalnie 11 stopni na plusie. Wiatr tej nocy na ogół będzie umiarkowany, chwilami powieje nieco silniej, w porywach do 50 km na godzinę. Jutro, drodzy Państwo, przez cały dzień bardzo pogodnie i też słonecznie będzie głównie w pasie zachodnim oraz centralnym. Natomiast w pozostałych regionach pogodę popsuje deszczowo-burzowy front atmosferyczny. Co do temperatury, to nie będzie ona za wysoka, bo w dalszym ciągu napływa do nas rześkie atlantyckie powietrze. Od 20 stopni na wybrzeżu, przez 24 w centrum, w części zachodniej i do maksymalnie 25 w okolicach Rzeszowa. Spójrzmy teraz na mapę dla naszego województwa. Otóż dzisiejszej nocy nad regionem przeważać będą frontowe chmury, które chwilami przyniosą okresowe opady deszczu i mrzawki. Poza tym będzie to dość chłodna noc z temperaturą od 12 stopni w Tucholi do 13 w pozostałej części regionu. Jutro do południa nad regionem sporo chmur, opady deszczu, a w drugiej części dnia niebo rozpogodzi się i zza chmur wyjrzy do nas słońce. Temperatura maksymalna nie przekroczy 23 stopni. Zatem, drodzy Państwo, w ten weekend może pogoda niekoniecznie zachęci do plażowania, ale do długich letnich spacerów jak najbardziej. Dobrego weekendu i do zobaczenia.